Jesteśmy w kajaczku, jest dużo kajaczków. O, tu jest nasz pan przewodnik.
Kapitanie, gdzie dopłynęliśmy?
Do jaskini. Pierwszej. Pływamy teraz do drugiej jaskini.
Kapitanie, jakie emocje?
Kapitan, czyli ja. Jest niedobrze. Mi się zrobiło już niedobrze przy pierwszych falach. Tu idzie fala, która nas wszystkich sprzątnie. Tu jest jaskinia. Tu jest... Tu jest ten kapitan, tu jest Mati. A Kwinty <laughs> tam na samym końcu.
Cześć, Mewo.
Pomachaj. Pomachajcie jeszcze raz. U Kwintów też podobny podział obowiązków. O, ta fajna jaskinia. Mam dobrego sterownika, bo ja nie pasuję, bo mi niedobrze cały czas, ale Mati tutaj pedałuje. Wow, ale walnęło tam.
Ale woda. Patrz, jak wysoko jest woda, jak jest przypływ.
No.
Tam u góry stary smagniesz. Wow. Zobaczysz już?
Tak.
Crystal blue water, uh, blue skies, you know. But this is the original one.
Powiedziałem.
Wypadli.
Pływaliśmy sobie. Karola tak pływała, że już nie ma siły. O. I się odpoczywa. A tam jest to beta z Windowsa.
Jestem ja.
To dlaczego jesteś aż ty?
Egzystuję. A tu jest Mati, który wiosłuje.
Piraci nie zmieniają.
Jesteśmy piraci. Jesteśmy ślepy znowu.
Kapitanie, jak było?
Coś trwałam.
Przetrwała.
Teraz się trzęsę, potrzebuję usiąść.
Siadaj.
Tam może tam schodka.
To była nasza łajba.
Co z tym?
No właśnie próbuję ustalić z tym typem. Jed... Dwa wiosła i się udało, nie?
Wcześniej byliśmy tam. Skakaliśmy do wody z klifów. A teraz idziemy tam. I pamiętajcie, najlepsze buty na trekking. Kroksy Pokemony.
Spacerek wzdłuż wybrzeża. Mati, jak jest?
Gorąco.
Gorąco. Mati, jak jest?
Cieplutko.
Cieplutko.
Rzeźko wręcz.
Mort, jak jest? Mega. Mega, czyli gorąco, cieplutko i mega.